Hej, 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 witam was serdecznie, z tej strony Pshemko. Zapraszam was na kolejny odcinek tego dwudziestego drugiego farminga, na połowie oczywiście. Czekajcie sobie, tutaj ustawimy od razu shadery tutaj. To to, żeby mi nie mrygały. O, i tak. Trochę się pozmieniało. Dla was minęło parę dni, dla mnie to minął miesiąc prawie od ostatniego odcinka. Podczepione kable. Czekajcie, kurde, bo nie widzę kable podczepić, no. Także trochę się pozmieniało tutaj. Ja w międzyczasie oczywiście grałem cały czas. Tą sześćdziesiątką, powiem wam szczerze, nie nacieszyłem się za długo, w miarę szybko ją sprzedałem. Bo badziew dołożyłem, kupiliśmy sobie takiego M T Z-cika. No i już pomału okupujemy się nad sprzętem też do niego, ale też już większym takim trochę na wyrost. Ze względu na to, że już zbieramy pieniądze na następny ciągnik w tej chwili. Bo kombajn też już mamy nowy. Dobra. Tu jeszcze mam resztkę. Tu już widać, mamy siano w dużych belach, ale tu jeszcze mamy resztkę tych małych, więc też się od razu damy krowom. Także dzisiaj pojeździmy sobie. Pojedziemy sobie motocyklem też na, do kóz, damy kozom jeść. Też tych małych belek tam wrzucę. Mam takich większych tych belek, bo testowałem prasę taką do kwadratowych belek, ale one mnie nie przekonują. I summa summarum zakupiłem sobie prasę już do, na okrągłe belki.
Dobra, jeszcze dwie sztuki zostały. Także tutaj będziemy mieli e, słomę z tej, z tej strony, z tamtej strony będziemy mieli siano. No właśnie. No, patrzcie, jak oparta. No i będzie mi spadać. Dobra, może dojedziemy jakoś. Paleta jajek tam czeka na sprzedanie. No, spadła w miarę dobrze. No i chcę jechać sobie wapno przywieźć, bo jest teraz w przyzwoitej cenie. Już dwie przyczepy przywiozłem, jeszcze dwie przywiozę. Wrzucimy to wszystko. To już będzie na zaś sobie leżało. Dobra. Zamkną się, zamkną się. Także ciapka odstawiamy. To też właśnie do takich rzeczy ten mały rozrzutnik mi został. No i prasę będę musiał tą niebieską sprzedać też. Dobra. Tutaj chyba z nowości nie ma nic. No oczywiście garaż już widzieliście, albo i nie, bo miałem problem też z nagrywaniem. Pług ten został ze względu na to, że tym dużym pługiem oram, to tam gdzie nie, tak poprzeczniaki sobie później tym oram bały miałem. Tutaj jest pusto, tutaj sobie Białorusi stoi, no i bizona zakupiłem.
No bo pól się, pól trochę przybyło, więc ten, no taką prasę rolującą w miarę pasowała. Yy, pług taki duży, ciągany. No i dlatego beczkę i rozrzutnik w tym sezonie będzie pierwszy raz używany. Mam nadzieję, że mi tutaj stoi sobie, bo to co na cenę złomu, więc niech sobie leży. No i to chyba wszystko z takich tam zmian. No i kombajn stoi sobie z przodu jako wizytówka farmy, ze względu na to, że... A, i siewka do, um, do wapna stoi. I tutaj stoi jeszcze, tylko gdzie ja go postawiłem? Czekajcie. A, no i siewniczek też już używany u mnie. Dobra, pojedziemy sobie. Kurde, co tu się stało? Nic nie klikłem, on mi od razu wsiadł. No nieładnie, ja tak chciałem, bo tak ładnie wsiąść, o. Tak, sobie drzwi zamkniemy, o bo jeszcze nie, bo będziemy przyczepy podpinać. Dobra, damy sobie siódemeczkę. Podjedziemy pod przyczepę. Na pusto z tymi przyczepami podjedziemy, tam sobie najwyżej na łące wykręcę. Podjedziemy do, do kus. I później pojedziemy sobie po wapno. Bramy nie ma, musiałem likwidować, bo za wąsko było, ale mamy psiura. Później jakąś tam bramę ewentualnie postawię. No i tak jak widać, Vistula sobie tu stoi. No tu jak widać dwie przyczepy już przywiozłem.
I zrobiłem sobie coś, co niestety mi przysparza gdzieniegdzie spadki F P S-ów, ale powiem wam, że jakoś tak, nawet jak tego nie widzę, no to ja wiem, że to tam jest i to lepiej to wygląda. Czyli po prostu sklep, w którym kupujemy te wszystkie nasze... Czekajcie, może jakoś zjadę tutaj. Bo tam na tym sklepie z takim zestawem to nie, nie zawrócę. Dobra, pójdziemy na piechotę, to wam pokażę. A, może stać. Jak widać, sklep jest. No to była ta łąka taka i to tylko tak była. A teraz jest taki sklep. No trochę te F P S-y poleciały. Ciężko było trochę się po, po, porobić, no bo to krzywo, ale elegancko. No, tak myślę nad kupieniem albo sobie uzbierać to, to, a ewentualnie no tego to, to nie. Chyba że aż później. I zbieramy pieniążki na tego John Deere'ka, on ma sto pięćdziesiąt koników. Taki dosyć przyjemny. No i parę kombajnów stoi. Można będzie tutaj zawsze coś kupić. Dobra, ale my lecimy na do tych kóz, bo one tam głodne są i jedziemy po te wapno. Czemu mi to się... Czekajcie, no. Gdzieś musi być w ustawieniach. Tylko w których teraz? Hmm. Ręczne zapięcie zawsze aktywne, no dobra. I C. Yy, przełączany, poza, zawsze aktywny, przełączany. No aha, i tutaj jest włączony, jak wyjdę i wejdę, no to jest, dobra. Tu zamykamy. Teraz sobie mogę wyłączyć i wyjeżdżamy stąd, jedziemy do, do kózek, a później pojedziemy sobie po, po wapienko.
Powiem wam, że z, wiem, że dwa tygodnie temu też chciałem nagrać właśnie odcineczek sobie z tego, ale nie wiem czemu ni cholery O B S nie czytał mi w ogóle żadnej gry, żadnej, nic nie, nie tego, czarny obraz był. Dźwięk się nagrywał, obrazu ni cholery nie chciało mi wyłapać. E, aktualizowałem e, Windowsa oczywiście, bo była aktualizacja. Zaktualizował się, no i po tej aktualizacji był jakiś problem. No i wczoraj była znowu jakaś tam mała aktualizacja, bo się dosyć szybko zaktualizowało. No i działa, czyli to, to nie była moja wina, była to wina Windowsa. No to teraz jak jest możliwość, to nagrałem. No bo tutaj łąki są świeże, styczeń, to się nic nie stanie, to odrośnie, jak ja tutaj zawrócę. Dobra. Zostawiamy go tu. I idziemy. A tutaj mamy właśnie też parę tych dużych belek i jeszcze mamy i małe belki. Tych dużych nie lubię, ale te jeszcze się da. Także sobie ponosimy. No i będę musiał już niedługo znowu jechać z krowami. Prawdopodobnie w marcu pojadę. Będę musiał sprzedać krowy i przywieźć drugie. Także też zastanawiam się, czy sobie nie zakupić przyczepy do przewozu takiej większej. Chociaż na razie to te sześć sztuk, to te trzy kursy zrobię i zawiozę. O ile ja się tu kurde nabiegam. Tutaj nie koszę już praktycznie, bo starcza mi tego, co, co mam przed domem. Jak to wygląda? O, już jest pełno. Dobra. To spadamy stąd.
I dobra, odpalamy i jedziemy. Bo łąkę mam wywapnowaną, a pola jeszcze żadne nie były, więc P H jest do niczego. Pierwszy rok będę dopiero wapno rzucał. Czekajcie, bo coś chyba źle. Wejdźmy sobie w mapę, żebym ja tu nie pojechał gdzieś w pola. Hmm, prosto jak pojadę, no to też dojadę idealnie, no. Dobra, jedziemy. No jeszcze tą drogą nie jechałem, zawsze tam przy sklepie jeździłem. Twarda jest, zamarznięte, można ściągnąć. Powiem wam, że tym M T Z-cikiem mi się bardzo fajnie jeździ. No i teraz ze, ze czterdzieści pięć do pięćdziesięciu tysięcy będę musiał uzbierać sobie hajsu. No bo jeszcze zobaczymy, jak się dogadam na tego John Deere'a. Bo on tam też widziałem parę motogodzin ma. Trochę tam do remontu jest, ale myślę, że nie zedrze ze mnie. No niestety przez shadery mamy tam białe, białe się robi, no ale nic na to nie poradzę. One znika, na szczęście to. Ale już powiem wam, że gram teraz jakiś czas na tych shaderach od Jankusa. I jak y, ostatnio robiłem sobie reinstalkę i nie, nie miałem tych shaderów, to aż mi się, kurde, no kiepsko się grało. Jednak dużo dają te shadery. No i nie wgrałem jeszcze ym, tekstur, nie? Muszę tekstur, tekstury po, po wgrywać z powrotem na rzepak, na, na słomę.
Także taki pracowity styczeń trochę. Tam Konrad dudnił u góry. Jakby przeszkadzało, to nie zwracajcie na to uwagi. O, o z dziewiątki od razu, a, ale z pustymi przyczepami poszła. Tam Kondzio sobie testuje nowe głośniki, to uff, masakra jest piekielna. A w sumie powiem wam, że jakbym jechał ciągnikiem z prasą, z tą starą kostkującą, to też taki sam dźwięk był. Łup, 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 łup. Dobra, podjedziemy sobie, załadujemy to. Szkoda, że tu nie ma jeszcze jakiejś animacji, że tam coś ci ładuje to. No i pieniądze z konta uciekają. Dobra. Dobra, działa. Jedziemy. Wyjedziemy sobie już tutaj drogą na skróty. A to na tym obitym już będzie można pocisnąć.
Ładnie to wygląda. Fota na miniaturkę będzie ładna. No osiemdziesiąt koników ten M T Z-cik ma, ale czasami powiem wam, że jak mi tak te zepsucie zejdzie do połowy, to przy niektórych rzeczach jest problem. Dlatego musimy sobie kupić ciągnik trochę mocniejszy. Jeszcze zobaczymy, no bo niekoniecznie będzie ten John Deere, no może wpadnie nam coś innego. Zanim pieniądze uzbieram, to ja tej kasy też muszę, no z pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy muszę uzbierać lekko. No pod górkę zobaczcie. Właśnie o tym mówię. trzynaście i pół tony i on pod górkę sapie. I nie ma dużej górki. No i już blisko jesteśmy, zaraz będziemy wykiprować.
Dobra. Weźmy sobie tą skrzynię, wrzućmy. Wysypię mi tu. Wysypię. Mm. No jeszcze. Nie wyłączaj mi się, tylko wysypuj. Albo taka fotka będzie na miniaturkę, zobaczymy. Którąś wybiorę. Dobra. Tu się już opuszcza. Żeby jej nie przewrócił, to poczekamy. Poszła. No, żebym tu se psiura nie przejechał, a akurat tu lezie. Jaka różnica w dźwięku. No i dobra, moi drodzy, ja kończę w tym momencie odcineczek. Jak się podobało, to łapeczka w górę, mile widziana, jakiś komentarz. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.